Witam serdecznie na dzisiejszych zdrapkach. Dzisiejszy miks zdrapek mamy za 37 zł. Jest to na dobry rok. Plaster miodu, bond, premia, ekstra pensja, dwie szczęśliwe linie i czas na kasę. Także zaczniemy od czasu na kasę. Stówka, piątka, złotówka, złotówka, piątka i stówka. Także czas na kasę nie powiodło się. I chyba szczęśliwe linie od razu zrobimy dwie po kolei. Także pierwsze szczęśliwe. O, tak będzie wszystko widać. Mamy biedronkę i banana, korona i krab, ananas i księżyc, winogrono i słoń, gruszka i diament, podkowa jabłko, serce wiśnie, pomarańcza arbuz, kwiat i słońce, śliwka i garnek, na koniec gwiazda i tęcza. O, mamy trafioną jedną linię. Tęcza, tęcza, gwiazda. I to by było na tyle. I tutaj trafiliśmy. O, szósteczkę trafiliśmy. I tu kontrolne 3A. Ładnie. I drugie szczęśliwe linie. Księżyc korona. Banan wiśnie. Śliwka podkowa. Arbuz słoń.
Klucz i gruszka, trefl i truskawka, słońce i kości, złoto i cytryna, tęcza i krab, kwiat i diament, ananas i pik. No i zdrapka jest przegrana. Ekstra pensja. Szukamy 31, 33, 2 albo 28, albo wszystkiego naraz. Mamy 26, 27 obok, 12, 32 obok pomiędzy, 30 obok, 1 obok, 29 obok, ekstra pensja, 18 i 15, czyli też nic tutaj nie trafiliśmy. Premia numer 41, złoto wiśnie kwiat, złoto wiśnie kwiat, arbuz, karo, trefl, trefl, kwiat, podkowa, pik, kiel, worek, karo, moneta, winogrono, worek, podkowa, 7, moneta, wiśnie i pusto. Także coś ostatnio zdrapki słabo. Nie wiem jak u was, napiszcie w komentarzach, jak wam idzie. Bierzemy bądzika. Szukamy albo muchy, albo w bonusie. Tu mamy świat, rekin, latarka, Lupa, znak, bomba, klucz, krzesło i w bonusie mamy kapelusz, czyli nic nie mamy. Plaster miodu to zdrapka numer 15. Bank, portfel, koniczyna, gwiazda, złoto, bank, plaster, portfel, safe, ul, plik i portfel, tęcza, diament, podkowa, drzewo, plaster, diament, moneta, moneta, plik, gwiazda, moneta. Mamy trafienie, koniczyna, tęcza, gwiazda i koniczyna i gra numer 7, tęcza, skrzynia i złoto, a w bonusie mamy truskawkę. Tutaj trzy monetki i wygrana jest 5 złotych. I na koniec został nam na dobry rok. Szukamy takich samych nominałów. Także w styczniu mamy 10 500, luty 10 tysięcy i 10 złotych, 50 złotych i 1000 złotych. W kwietniu mamy 50 i 200, w maju 500 tysięcy i 500 złotych, w czerwcu 50 złotych i 20, lipiec 1000 i 100, sierpień 200, 10 tysięcy, wrzesień 200 i 100, październik 20 i 500 tysięcy, stuwa i 500, w grudniu 10 i 10. Mamy w grudniu na koniec dychę trafiliśmy, a w premii mamy gwiazdę, a w bonusie mamy piernik.
Podsumowując, w dzisiejszych zdrapkach trafiliśmy na dobry rok dyszkę, w plastrze miodu piątkę i w szczęśliwych liniach szóstkę, co nam daje razem 21 zł. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.